Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na maj dla wszystkich osób spod znaku Skorpiona. Zobaczmy, co do Was nadchodzi, czego można się spodziewać, jakie energie będą Wam towarzyszyły w maju. Energia główna dla Was. dziesięć pucharów. Co odchodzi do przeszłości? Siła. Co nadchodzi, co nowego? Czwórka mieczy. Jaka jest dla Was rada? Szóstka buław. I z jaką energią kończycie czas maja? Czwórka buław. Zobaczmy, co w tle. Dwójka pucharów. Jest to przepiękna karta mówiąca o partnerstwie, mówiąca o tym, że jesteście z kimś, że jesteście bardzo blisko emocjonalnie z jakąś osobą. To też może być karta mówiąca o tym, że towarzyszy Wam bardzo udane partnerstwo, na przykład biznesowe. W pracy będziecie czuli się bardzo dobrze z Waszym partnerem właśnie w zespole, Waszym partnerem w pracy. Jeżeli chodzi o sprawy romantyczne, bo najczęściej ta karta właśnie mówi o sprawach romantycznych, Wasz związek, Wasze relacje będą naprawdę świetnie się rozwijać w tym miesiącu i to w tle cały czas będzie Wam towarzyszyć jakieś wydarzenie związane z Waszą relacją albo po prostu rozkwitająca relacja, relacja, która przynosi Wam bardzo dużo radości, bardzo dużo szczęścia. Natomiast energią główną jest znów energia emocjonalna, energia wody, energia pucharów, co jest energią Waszą. I dziesiątka pucharów mówi o spełnieniu, o dopełnieniu, o tym, że dopełniacie jakiegoś etapu w Waszym życiu emocjonalnym. Może być to związane znów z Waszą relacją, co może się dość mocno wiązać z tą dwójką pucharów w tle. I to może być takie wydarzenie jak zaręczyny, jak powiększanie rodziny, jak przeprowadzka wspólna, jakieś wydarzenie w Waszej relacji, które będzie naprawdę wieńczące, które będzie bardzo ważne dla Was. To też może być karta mówiąca o spotkaniu rodzinnym, o tym, że bardzo dobrze będą się rozwijały Wasze relacje z najbliższymi, z Waszą rodziną, z przyjaciółmi. Jest to poczucie szczęścia, poczucie spełnienia, poczucie spokoju wewnętrznego i również poczucie, że to dopełnienie jest też początkiem czegoś nowego. To jest moment, w którym możecie zacząć myśleć o rozwijaniu siebie, o tym, że warto patrzeć już w nowym kierunku, warto rozwijać na przykład swój związek jeszcze bardziej, w jeszcze bardziej zaawansowany sposób. Warto na przykład teraz zacząć rozglądać się w ogóle za partnerem, jeżeli jesteście osobami samotnymi.
Co niektórzy z, co niektórzy z Was mogą zaczą-, zacząć myśleć o powiększeniu rodziny, co inni z Was mogą myśleć o tym, że warto zaangażować się w kolejny e, wspólny, rodzinny projekt, warto coś razem zrobić, warto się w coś wspólnie zaangażować. To, co odchodzi do przeszłości, to siła i to jest pokonywanie trudności. Do przeszłości będzie odchodzić konieczność pokonywania trudności, konieczność wykazania się swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, ale przede wszystkim wolą walki, um, chęcią do tego, żeby pokonywać te trudności, do konfrontacji, umiejętność pokazania innym, na co was stać, pokazywania innym, jak daleko możecie się posunąć, żeby osiągnąć swój cel, czasami też również. To jest karta mówiąca o tym, że wykazywaliście się siłą walki, siłą charakteru, musieliście pokonywać bardzo mm, trudne wyzwania, które pokazywały się na waszej drodze i e, ta konieczność, ta konieczność zmagania się z tymi problemami, konieczność wykazania się swoją siłą będzie odchodzić do przeszłości. Nie będziecie musieli już walczyć tak bardzo, nie będziecie musieli już konfrontować się z innymi osobami na takim poziomie jak do tej pory. Będziecie mogli nareszcie trochę spocząć i cieszyć się tymi emocjami, tymi relacjami, tymi związkami, które są między wami i nareszcie będziecie mogli zacząć doceniać to wszystko, co udało wam się wypracować, o co zawalczyliście, co udało wam się zdobyć. To, co nadchodzi nową energią, jest czwórka mieczy. I to jest, moi drodzy, karta spoczynku. To jest nareszcie karta, w której będziecie mogli odpocząć również intelektualnie. Tak więc jeżeli zmagaliście się z jakimiś sprawami związanymi z pracą, z urzędami, ze sprawami formalnymi, z dokształcaniem się, ta karta mówi, że nareszcie będziecie mogli odetchnąć, nareszcie będziecie mogli jakoś, jakoś inaczej podejść do waszej rzeczywistości i będziecie mogli się zrelaksować, pomyśleć o czymś innym niż tylko zdobywanie nowych terenów, wykazywanie się swoją wiedzą, umiejętnościami, konieczność naprawdę ciężkiej pracy, to będzie odchodzić do przeszłości. W maju przyjdzie do Was ulga, przede wszystkim ulga właśnie związana z komunikacją z innymi. Nie będziecie musieli się już tak konfrontować, nie będziecie musieli już tak bardzo skupiać się na jakimś zadaniu. Nie będzie od Was wymagana e, tak intensywna praca intelektualna i komunikacja z innymi osobami. Również będziecie mogli emocjonalnie nareszcie trochę odpocząć i zacząć robić to, co chcecie. Będziecie mieli więcej czasu dla siebie samych. Natomiast rada dla Was to szóstka buław i jest to karta zwycięstwa.
I na pozycji rady wskazuje na to, żebyście dostrzegli to swoje zwycięstwo, żebyście dostrzegli to wszystko, co udało Wam się do tej pory zdobyć, wypracować. Te wszystkie karty, które pojawiły się na stole dzisiaj dla Was, mówią o tym, że udało Wam się coś doprowadzić do końca, udało Wam się coś osiągnąć, udało Wam się coś przezwyciężyć. Ta cała aktywność fizyczna, to, cało, to całe zaangażowanie się w jakiś projekt, w jakieś zadanie, w jakąś relację, w jakieś wyzwanie, którego się podjęliście, to skończyło się sukcesem i karty Was namawiają do tego, żebyście dali sobie możliwość, żebyście dali sobie szansę na to, żeby dostrzec ten sukces, żeby dostrzec to, jak dobrze Wam poszło, jak dobrze zrealizowaliście swoje plany, swoje zamierzenia, te projekty, te zadania, których się podjęliście, żebyście dali sobie szansę cieszyć się tym, co udało Wam się zrealizować, co udało Wam się osiągnąć. I kończycie czas maja, przechodzicie w czas czerwca z czwórką buław. Karta bardzo dobra, mówiąca o spoczynku znów, mówiąca o tym, że będziecie cieszyć się swoim domem, swoimi najbliższymi, swoją rodziną. Będziecie się chętnie angażowali we wszelkie sprawy związane z Waszym domem, wszelkie małe projekty, w które możecie się angażować razem ze swoim partnerem, wszelkie plany związane właśnie z miejscem, w którym mieszkacie, z Waszą rodziną. To też jest karta mówiąca o tym, że może nadejść informacja związana z, ze ślubem, zaręczynami. Sami możecie uczestniczyć właśnie w takim wydarzeniu. To jest karta czasami też mówiąca znów o powiększaniu się rodziny i taka informacja może do Was nadejść pod koniec miesiąca. To też jest karta, która mówi o bardzo łatwo odczuwalnej właśnie stabilizacji rodzinnej. Jest to chęć do tego, żeby angażować się w relacje, angażować się w działanie, czyli spotkania towarzyskie. To jest karta mówiąca o tym, że chętnie będziecie jeździć do swojej rodziny, do swoich najbliższych znajomych, chętnie będziecie się angażowali we wszystkie wspólne sprawy. Jeżeli Was o coś będą prosili, bardzo chętnie się w to też zaangażujecie. To jest um, radość ze spędzania czasu z najbliższymi, z rodziną, z przyjaciółmi, z osobami, które są bliskie Wam, Waszemu sercu. Podsumowując, to jest bardzo dobry, bardzo spokojny miesiąc dla Was. Odchodzi do przeszłości konieczność konfrontacji z innymi osobami, z problemami, wykazywania się ogromną siłą woli. Nadchodzi czas, w którym będziecie mogli nareszcie cieszyć się swoimi relacjami, związkami, waszymi najbliższymi. To jest dopełnienie, to jest czas, w którym będziecie czuli dopełnienie emocjonalne, spełnienie emocjonalne. Bardzo przyjemnie będzie Wam spędzać czas z innymi i również angażować się emocjonalnie w relacje z waszymi najbliższymi.
Nowość jest taka, że nareszcie będziecie mogli odetchnąć intelektualnie, będziecie mogli skupić się na tym, na czym chcecie, będziecie mogli się zrelaksować. Karty Wam doradzają, żebyście nie zapominali o tym, co udało Wam się osiągnąć, jak wielki sukces to jest dla Was, jak wiele udało Wam się wypracować i zdobyć, żebyście doceniali samych siebie i Wasz wysiłek, Waszą pracę, bo to, co osiągnęliście, jest naprawdę warte bycia dumnym z siebie i bycia zadowolonym z tego, co zdobyliście, co osiągnęliście. Pod koniec miesiąca jest czwórka buław, bardzo przyjemna energia, znów spoczynku, spokoju i szczególnie spokoju związanego z Waszą rodziną, z miejscem, w którym jesteście, w którym mieszkacie, które jest Wam najbliższe. Bardzo dobrze będziecie dogadywać się z, z Waszymi najbliższymi. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.